Ten, kto powiedział, że starość nie radość, powinien obejrzeć nasz materiał. Przed Wami gwiazdy, które doskonale obalają ten mit i swoim stylem bycia pokazują, że prawdziwe życie zaczyna się po sześćdziesiątce.
Plotkarnia.
Czwarte miejsce zajmuje amerykańska aktorka i reżyserka Goldie Jane Hawn, która właśnie kończy sześćdziesiąt pięć lat i na emeryturę wcale się nie wybiera. Hawn jest laureatką Oscara dla najlepszej aktorki drugoplanowej. Dwukrotna rozwódka dopiero u boku ostatniego partnera, aktora Kurta Russella, znalazła szczęście. Goldie jest matką trójki dzieci, w tym znanej aktorki Kate Hudson. Choć na ekranach mogliśmy podziwiać ją ostatni raz w dwa tysiące drugim roku w komedii Siostrzyczki, Goldie wciąż zachwyca wyglądem na czerwonym dywanie podczas różnych gal.
Plotkarnia.
Sceniczna charyzma i jej energia niejednego małolata wpędzą w kompleksy. Panie i panowie, siedemdziesięciojednoletnia Annie Mae Bullock, czyli Tina Turner. W dziewięćdziesiątym pierwszym roku Tina Turner została wprowadzona do Saint Louis Walk of Fame. Piosenkarka zamierzała na tym zakończyć karierę. Od tego czasu minęło dziewiętnaście lat, a Tina dalej występuje na scenie i pokazuje nogi, których mogłaby jej pozazdrościć niejedna młódka.
Plotkarnia.
Drugie miejsce w naszym zestawieniu zajmuje Cher, amerykańska piosenkarka i aktorka filmowa. Jest ucieleśnieniem amerykańskiego snu. Ma sześćdziesiąt cztery lata, dwa małżeństwa, dwójkę dzieci, Oscara i setki hitów na swoim koncie, na których zarobiła miliony. W dwa tysiące siódmym roku zapowiedziała koniec kariery muzycznej na rzecz aktorskiej. Jednakże nie zrezygnowała z estrady całkowicie i podpisała trzyletni kontrakt z Caesar Palace w Las Vegas, za który zgarnie sześćdziesiąt milionów dolarów. Choć złośliwi twierdzą, że wygląd nastolatki babcia Cher zawdzięcza skalpelowi i zdolności chirurgów plastycznych, każdy z nas chciałby mieć tyle wigoru, co czarnowłosa sześćdziesięcioczteroletnia diwa.
Plotkarnia.
Na pierwszym miejscu Mick Jagger, brytyjski wokalista i współzałożyciel kultowego zespołu The Rolling Stones. Jako solista wydał pięć albumów, które nie porwały publiczności. Artysta próbował także bez większego powodzenia kariery aktorskiej. Jednak jako członek zespołu The Rolling Stones od ponad czterdziestu lat powala publiczność na kolana. Ten sześćdziesięciosiedmioletni, charyzmatyczny i energiczny dziadek znany jest nie tylko z szaleństw na scenie, ale także w życiu prywatnym do najgrzeczniejszych nie należy. Mick jest ojcem siódemki dzieci, był dwukrotnie żonaty i spotykał się z wieloma znanymi kobietami, między innymi z Carlą Bruni. W dwa tysiące trzecim roku Jagger otrzymał brytyjski tytuł szlachecki. Ciekawe, czy tym również zaimponowałby młodym dziewczynom, bo swoją energią na pewno.
Plotkarnia.
Komu jeszcze zazdrościcie wigoru, wyglądu, pieniędzy czy romansów? Piszcie na forum, a na adres widoczny na ekranie przysyłajcie swoje pomysły na tematy do dalszych odcinków Plotkarni. Cześć!